W tym filmie pokażę suplementy diety, które stosuję na co dzień. Suplementów diety jest mnóstwo. Należy je stosować według własnych potrzeb. I pamiętać, że suplementacja to nie wszystko. Ważne jest również zdrowe odżywianie. A to jest tylko dodatek do naszej codziennej diety. Witaminer. Zestaw witamin i minerałów z dodatkiem witaminy D3. Ma bardzo dobry skład, wspiera zdrowie i odporność. Skuteczny bloker tłuszczu, redukuje wchłanianie tłuszczu aż o 28%. Zawiera ekstrakt z owoców opuncji, ekstrakt z liści opuncji figowej, błonnik akacjowy, liofilizowaną malinę i liofilizowane truskawki. Stosuje się go optymalnie po głównym posiłku bogatym w tłuszcze. Polomax Skurcz. Jest to magnez z potasem. Oczywiście zachęcam do subskrypcji i polubienia mojego kanału. Beauty Elixir. Zalecane picie 2 razy dziennie, rozpuszczane w wodzie. Wpływa na kondycję naszej skóry, włosów i paznokci. Zawiera kolagen, witaminę C oraz białko. Jest dostępny w Rossmannie. Lutimed Forte. Witaminy wspomagające nasze oczy. Są dostępne w aptece. Creoactive Plus. Kompleks enzymów trawiennych. Stosuje się go przed tłustymi i ciężkimi posiłkami. Jest dostępny w aptece. Wspomaga nasz układ trawienny. Napój izotoniczny. Dodaje się go do 1,5 litra wody. Jest o smaku malinowym, bardzo słodki. Zamawiałam go przez Allegro. Hydrodren zawiera pokrzywę, pietruszkę, mniszek lekarski, karczoch, skrzyp polny i magnez. Dostępny w Rossmannie. Wspomaga usuwanie wody z organizmu. Get Slim Celulit. Zawiera miłorząb japoński, morwa biała, zielona herbata, papryka cayenne, morszczyn. Wspomaga redukcję celulitu, jest dostępny w Rossmannie.
Shot kolagenowy wspomaga nasze stawy, włosy i skórę. Zamawiałam przez Allegro. Pijemy zamiennie z Beauty Elixirem, nie pijemy obu produktów jednego dnia. Zachęcam do subskrypcji oraz polubienia mojego kanału. L-karnityna Shot. Jest to produkt energetyczny. Pijemy go po posiłku rano lub przed treningiem. Zamawiałam przez Allegro. Odżywka białkowa karmelowa. Możemy dodać do jogurtu, owsianki, do różnego rodzaju deserów, rozrobić z mlekiem, wodą, dodawać do wypieków, naleśników, w zależności od naszych potrzeb. Dodatkowo zawiera różne witaminy. I druga odżywka białkowa, waniliowa. Stosujemy tak samo jak poprzednią. Polecam stosować takie dodatkowe odżywki białkowe. Wspomagają nasze posiłki o większą porcję białka. A jeśli masz jakieś ciekawe i dobre suplementy diety godne polecenia, podziel się ze mną nimi w komentarzu. Bardzo chętnie wypróbuję. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i życzę zdrowej diety.